8 westchnień do świętej Rity. Święta Rito, pozwól mi proszę z pokorą i wdzięcznością przyjmować bieg wydarzeń i nie naginać ich do swoich pragnień. Pozwól mi doświadczyć i zrozumieć, że wszystko ma swoje miejsce i czas. Święta Rito, pomóż mi żyć w prawdzie, głosić prawdę, bronić prawdy, oddawać życie za prawdę. Święta Rito, posłuszna córko swoich rodziców, kochająca małżonko gwałtownego męża, cierpliwa matko dwojga trudnych dzieci, dobrotliwie wyrozumiała współsiostro w klasztornej wspólnocie, cudowna współtowarzyszko cierpień Chrystusa, Ty znasz ludzi oraz ich potrzeby. Nie opuszczaj mnie w moich potrzebach. Święta Rito, pomóż mi dorastać do bycia uczniem i wyznawcą Chrystusa. Pomóż mi dorastać do niesienia wszystkich krzyży mojego życia. Święta Rito, pomóż mi wybaczać innym i sobie, nie chować do nikogo urazy, w pierwszej kolejności wyciągać rękę do zgody i pojednania. Święta Rito, módl się proszę za mną o wzorową uległość woli Bożej. Otaczaj mnie proszę na co dzień swoją przemożną opieką i dopomagaj, aby moje modlitwy bez przeszkód docierały do tronu Bożego. Święta Rito, pomóż mi wierzyć w miłość, żyć dla miłości, dzielić się miłością, być miłością. Święta Rito, pomóż mi proszę znosić codzienne trudy, kłopoty, przeciwności, choroby i cierpienia. Dodaj potrzebnych sił, pocieszenia i nadziei. Wspomagaj mnie w najtrudniejszych doświadczeniach mojego życia.